Nowy projekt, nowa łazienka, nareszcie coś oryginalnego, nie szare płytki. Pokażę Wam, jak odpicuję tę łazienkę. A teraz muzyka, lecimy. Tak wygląda nasza łazienka. Trochę rzeczy do zrobienia. Przy okazji tego odcinka pokażę Wam, jak działa i jak się pracuje na systemie poziomowania płytek firmy Pro. Zobaczycie parę nowych pomysłów. Zapraszam na film. Jak się też wymalowane.
Taka ciekawostka. Podczas pracy zauważyłem, że system można zaciągać na dwa sposoby. Pierwszy to taki, kiedy ząbek wchodzi w dedykowany uchwyt i naciskamy. Albo taki, kiedy kleszcze, górna część, ciągnie pasek, a dolna popycha go do góry. Dwie techniki, dwie dowolne, działa dokładnie tak samo, a producent zostawia do wyboru. Wybierzcie sami, która Wam bardziej pasuje. A teraz ciekawe, pokażę Wam mój patent na półkę w łazience. Zobaczcie sami. Cały montaż to te dwa profile. Nie kończę płytek, nie jadę do sufitu. Kończę na ostatniej pełnej, czyli mamy tutaj wielokrotność płytki 60, czyli 2,40 i zostaje coś takiego. Ja wykańczam to w taki sposób. Wygląda to ładnie, estetycznie. Nie robię tych docinek, chyba że chcecie, żeby wasza łazienka wyglądała jak rzeźnia. Zobaczcie, jak wygląda moja. Mam jeszcze parę niespodzianek, lecimy dalej.
Pamiętacie, jak pokazywałem, jak założyłem profil pod taśmę LED? Zobaczcie sami, jak to wyszło. Są tacy, którzy zaglądają w takie miejsca, zwłaszcza ci, którzy szczególnie dbają o każdy detal wykończenia. Tak to wygląda. Ładnie, estetycznie wykończone. Z drugiej strony moja płytka zasłonięta lustrem, taflą szkła, wygląda lekko, nie dodaje ciężkości łazience. Wygląda ładnie, estetycznie, nowocześnie. O to chodziło. A teraz dalej. Moja łazienka jest już skończona. Teraz tylko posprzątać i wyjazd. Pokażę Wam, jak odpicowałem tę łazienkę. Jak Wam się podoba panel szklany pod prysznicem? Bardzo ciekawe zdjęcie, bardzo fajne, a najbardziej podoba mi się tutaj ten motyw. Taki żarcik, taki suchar. Zobaczcie, jak wygląda moja półka pod prysznicem. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym tego nie przyspoilerował, dlatego moja półeczka jest troszeczkę cofnięta. Wygląda to bardzo fajnie. Dodatkowy punkt za wykonanie. Panel prysznicowy z wieloma dyszami.
Pamiętacie, jak mówiłem, że nie robię płytki do samego sufitu? Tak to wygląda, tak to wyszło. W tym miejscu będzie duża żarówka, a w tym miejscu powinna być szafka. Ale to już robi się standard, że na stolarza czeka się najdłużej. Po tej stronie mamy LEDa i po tej stronie też będzie LED, jak będzie szafka. Tą łazienkę kończymy. Idziemy dalej. Zapraszam na następny film. Powodzenia.